Czterdziestki, dwudziestki i napis miłość też jest i przygoda. Dużo starszy człowiek i młodszy szukają dziewczyny, kobiety rozkoszy, chlapią się w wodzie, może ktoś utonie, drzwi otwierają, a nie są na balkonie. Super program, w którym nic się nie dzieje. 40 kontra 20 może poszukują ciebie.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj oglądamy kolejny odcinek serii 40 kontra 20. W ostatnim odcinku wszyscy się całowali ze sobą.
Wiesz, no rozumiem, miałeś jakieś...
Nie, nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie rozumiem.
No bo wiesz to, kurczę, ja też nie rozumiem. Powiedz mi, jakie miałeś intencje?
Zadaj mi konkretne pytanie.
Lubisz cukinię?
To jest mama, to jest córka.
I jak ja normalnie czekałam właśnie na te pierwsze pocałunki, tak zepsuli to, zepsuli to, jestem niezadowolona.
Jestem niezadowolona.
A jeśli nie widzieliście ostatnich odcinków, to oczywiście odsyłam do playlisty, znajdziecie ją tutaj w rogu ekranu. A dzisiaj przed nami 11 odcinek.
Robert postanowił sprawdzić, jak po tej imprezie wyglądają jego notowania u Kingi.
Jego notowanie u Kingi, no tak, bo to jest program, w którym to Kinga jest główną atrakcją i to Robert się stara o nią. Podoba mi się to, że nawet lektor tak stwierdził.
A jak ci się podobało, już że tak powiem, końcówka imprezy wczorajszej?
Czy chodzi ci o kwestię garderoby?
Nie.
Że do basenu skakali?
Ja też właśnie nie wiem, co tam się działo na końcu tej imprezy, bo ja już zapomniałam. No ludzie się ze sobą całowali. Bartek poszedł spać z dwiema dziewczynami, nie z trzema, bo jeszcze zapomniałam, że jest Paulina, która jest tak mało istotna, że wszyscy o niej zapominają, przykro mi Paulina. A Robert to ja nie wiem, Robert się całował z Lindą. Ale to było na imprezie?
Sam koniec imprezy. Czy na coś zwróciłaś uwagę?
Na co? Ej, może to jest jakaś zagadka.
Chodzi ci o twoją rozmowę z Martą? Że rozmawiacie i się przytulacie.
A, dobra, było. Przyciskała go dość mocno, więc co w związku z tym?
Możemy wątpię. Mówię ci.
Wow, nie no, to jest poważne.
Dała mu całusa w usta i powiedziała, że go lubi. Myślę, że Kinga już może czuć się zagrożona, ona już pakuje walizki.
Powinnam chyba zastanowić się nad swoimi uczuciami, wiesz?
Nie rozumiem.
No ja też tak średnio.
Aha, czyli ona jednak jest zazdrosna, a Robert udaje, że nie wie, że jest zazdrosna. No przecież po to ją zapytał. Jak się czujesz w związku z tym, jak się przytulałem z Martą? No czego on oczekiwał, że Kinga powie?
Super, super, Robert. To już bym dawał z tobą czar, byśmy się w trójkę poprzytulali.
Być może będę się po prostu hamować w odczuwaniu pewnych rzeczy, czy to dobre, czy to złe emocje, tylko i wyłącznie po to, że taki jest mój odruch obronny. Może za bardzo tutaj wszystko mam.
Dobra, bo oni to jakieś filozoficzne rzeczy mądre, to nie, to ten program nie może być zbyt mądry.
Słabo to wyszło, ale mam nadzieję, że to wiesz, nic się nie dzieje tutaj, wiesz, bez przyczyny i że Faktycznie z tego wyciągniesz wnioski.
Jejku, one wszystkie mają do nich pretensje, że spędzają czas z różnymi uczestniczkami, no.
Chora sprawa, wam powiem, no.
Jak oni mogą rozmawiać z różnymi ludźmi?
To, co dla jednych może być końcem, inni dostrzegają jako swój początek.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo, bardzo dobrze.
Smażymy ciałka.
Troszeczkę. Co z tym naszym treningiem, Robert? Będziesz robił później?
Skarbie, możemy robić.
Robisz?
Możemy zrobić Muay Thai, jak chcesz, tylko na bliskim kontakcie. Masz
O, widzicie tą obok dziewczynę? To jest Paulina. Pamiętacie? Ona jeszcze jest w tym programie. Biedna, tak na początku się wyróżniła. Ja myślałam, że coś tam między nią a Robertem rzeczywiście będzie, bo ona tancerką jest, albo ma szkołę tańca, nie pamiętam.
Bliższy kontakt postanowiła jednak potrenować Kinga.
Mamy plan taki.
O Jezu, i usmarowała mu ten mikroport.
Dół.
Słuchaj, no Robert cię lubi.
Wow, ej, tego się nie spodziewałam, że tutaj Bartek przyszedł, żeby co? Żeby stawać w obronie. <laughs> Obrona plus Robert, Robrona. W obronie Roberta, to tego się nie spodziewałam.
Ja nigdy nie musiałam, wiesz, starać się o względy faceta i tak dalej. Nie potrafię tego robić. Zazdroszczę tutaj właśnie dziewczynom, że tak się mega otwierają i że mają taki luz. Chodzi po prostu o to, że wiesz, ja się nie otworzę przed kimś, kto dzisiaj to, jutro tamto, pojutrze jeszcze coś innego.
Z jednej strony rozumiem Kingę, z drugiej strony no taki jest program, więc no raczej się nie spodziewała, że będzie 20 facetów i jedna ona. Chociaż myślę, że do drugiej edycji ona mogłaby być główną atrakcją <laughs> tego programu.
Trzeba wyluzować, jeśli coś jest, to trzeba chyba na takie tematy pogadać. Ja też miałem taką rozmowę z Julką, która bardzo pomogła, bardzo dobra była, no.
Tak? Widzę, że ci się zaczyna na niej tak, wiesz, zależeć, nie?
No wiesz, no kobiety też chcą zobaczyć, że facetowi na niej zależy i to, że ja już sobie to uświadomiłem w jakiś sposób. Teraz.
Jezu! <laughs> Co to przeleciało przed ekranem? To był jumpscare. Oglądaliście film Ptaki? To nic. Zobaczcie tę muchę.
Przenieśmy się zatem na górny taras, gdzie coraz bardziej rozkręca się lekcja tańca towarzyskiego prowadzona przez Roberta.
Biedne dziewczyny tam z tyłu stoją, tak ta Marlena biedna, ta Magda, której tak Robert nie lubi teraz.
Wbija mnie Kinga jak nic.
Uuuu.
Są dymy.
To Marta taka ukryta w cieniu z Patrycją. A Patrycja to nasz Snake, ale ja lubię tego Snake'a.
Wbija mnie Kinga jak nic, nie? Serio? Irytuje mnie jak kurde. Irytowała na samym początku, potem mi przeszło. O Jezu, nie mogę z niej zedrzeć.
No dzisiaj weź, ja do Roberta będę startowała jak nic.
Dzisiaj miałam taki myślący bardzo dzień.
Dzisiaj miałam taki myślący bardzo dzień.
No dzisiaj zdarzyło mi się, że myślałam. No.
Ale ładnie się w ogóle ubrała Kinga, to muszę pochwalić, bardzo mi się podoba.
Czuję, że dziewczyny widzą we mnie rywalizację.
Mogę iść do niego teraz podejść i go
Ześlimaczyć.
Marta! To było obrzydliwe.
Ja będę się starać, dopóki nie odpadnę.
Świetny pomysł, no.
Mi się wydaje, że prędzej by się coś mogło namieszać u góry niż tu. Bo Robson jeszcze jest bardziej taki jakiś, wiecie. Tak.
Leviosa Snake.
Tak, tu cię dotknie, tam
Profesor Snake.
Każdy doktor Snake.
Widzę, że wszyscy tutaj o Snake'ach rozmawiają. Dzisiaj taki odcinek snake'owy, podoba mi się to. W ogóle tutaj jakaś konspira się buduje, cudownie.
Co oni tańczą?
Słuchaj, no nie wiem, co oni tańczą, tak jakby sobie tutaj leżę i sobie myślę o tym, czy to ja powinnam odblokować głowę. Nie, a nie lecieć, bo Robert organizuje zajęcia i łobudu, mój Boże!
Tak, nie, no, oczywiście.
No widzicie, Kinga jest ponadto, ona nie będzie leciała do Roberta, ale tak jak przypuszczałam, ona chce wiedzieć, co się dzieje, więc tam, no jakby nie patrzeć, podgląda te zajęcia, tylko z dołu. No i jest Paulina. Paulina w ogóle, tak teraz pomyślałam, że przypomina mi, jak była Doda i ona miała asystentkę Maję.
Maja, podaj torbę.
Z Kingą trochę rozmawiałem i jej jest trochę smutno, że nie dostaje jakby od siebie tego czasu, która by chętnie chciała. Ja
Oho, Bartek przyszedł tutaj, żeby tłumaczyć się za Kingę. Nie no, ona się zajebiście ustawiła. Z jednym kręci, a drugi robi jej za adwokata.
Martusia, z całym szacunkiem do ciebie, bo ja cię lubię bardzo i też bardzo się zdziwiłam, że nie mieszkamy ze sobą i widzę, co jest na tapecie, a ty wiesz, strugasz Greka.
Negatywna atmosfera była pomiędzy mną a Kingą dzisiaj, ale to było naprawdę strasznie.
I mi się tak przypomniało, że i faktycznie na was tak zwróciłam uwagę, że coś tam siedzicie, się przytulacie.
Ja się z nim przytulałam? Ja? Jak ja z nim stałam? My nie siedzieliśmy.
No stałaś się z nim przytulałaś, Marta.
Żeby powiedzieć do widzenia. Dobranoc i tak się przytulałam.
No dobrze, no i Robert do mnie mówi, jak się z tym czujesz?
Ja chyba trochę nie rozumiem, w sensie, no Marta tak trochę mocniej go przytulała, nie oszukujmy się, ale też nie widzę w tym jakiegoś większego problemu.
On mi tak to przedstawił, jakbym powinna...
Ale wiesz co, możesz się go zapytać też.
powinna czuć się zazdrosna.
Możesz się go zapytać.
Niektóre, że tak powiem, uczestniczki nie mają krępacji w dotyku, są takie naprawdę pewne siebie, jeżeli chodzi o zdobywanie.
Powiedziała Kinga, która jeszcze kilka odcinków temu, idąc po schodach, Przepraszam, trochę się uniosłam, ale no kto jak kto Kinga, ale ty też nie masz krępacji w zdobywaniu.
machała tak dupą.
Ciekawe, czy ta kłótnia znajdzie swoją puentę w zbliżającej się ceremonii chaosu.
Zbliża się ceremonia chaosu, dawno jej nie było. Ja nawet nie pamiętam, o co w niej chodziło. Że ktoś na kogoś głosował. I co? I te dwie dziewczyny... A, okej. Dziewczyny głosują na inne dziewczyny, które powinny odpaść. I te dwie dziewczyny wtedy są zagrożone. A potem i tak to nie ma znaczenia, bo oni wybierają sobie inne laski do odpadnięcia.
Jak na razie się z Bartkiem zgadzamy w refleksjach. Będąc tutaj z tyloma kobietami, gdzie to wszystko się tak diametralnie zmienia, No ciężko, no.
No, ciężko. Ciężki żywot. Ten Robert to ma trudno w życiu. Pojechał na Kretę, 20 kobiet o niego zabiega. Ciężko.
No ciężko, no.
Nikt nie obiecywał, że będzie łatwo, zwłaszcza w dniu, w którym dziewczyny czeka ceremonia chaosu.
Ale w ogóle te ceremonie powinny być częściej, oni częściej powinni odpadać, no bo bez przesady, no. Ile można trzymać te kobiety na tej Krecie?
A co ty tak znowu przebrana?
No bo wiesz co?
Jakie pretensje! POV, masz 14 lat, idziesz na dyskotekę szkolną i twoja matka widzi cię przed imprezą.
A co ty tak znowu przebrana?
Nie traciłbym czasu na spędzanie go z tobą, jeśli by mnie to nie interesowało. To, że ja ci przynoszę sweter, to, że ja chcę ci przynieść wodę, inne rzeczy, to ja to robię tak po prostu. Z samego siebie.
Jezu, ta Kinga taka wkurwiona, taka no, no. Mhm.
Żebyś tego też nie odebrała, że jestem takim chłopcem na posyłki, bo ja taki nie jestem. To, że jest fajnie i że gdzieś tam o nawet takie coś często się zdarza i tak dalej.
No, ja też czasami podaję sobie dłoń z kimś. Dzień dobry, widzu.
Ja też chcę poznać inne kobiety, tak? Też chcę mieć możliwość rozmowy, nie wiem, może delikatnego flirtu.
A ja myślałam, że on jeszcze to do niej mówi, a tutaj już to są te setki, więc może ona o tym nie wie.
No tutaj nie ma już miękkiej gry.
No nie ma i dlatego nawet taką sytuację jak wspólne przebywanie przez chwilę w sypialni Roberta można wykorzystać, by innym dziewczynom namieszać w głowie.
Jezu, ta Marlena ma taki wzrok. Kurde, no Marlenka jest łatwym targetem, jeśli chodzi o takie nakręcanie.
Jak było? A, Marlenka.
Jak było? No powiedz jak było. Powiedz jak było. Co? Jak było? No odpowiedz.
Nawet mi teraz trochę szkoda tej Marleny, jak tak sobie myślę, że ona tak stoi, oni się z niej nabijają. Ja się zastanawiam, czy tutaj psycha nie siądzie.
Ona wie, co robi.
Wie co robi?
Mhm.
Wie co robi?
Wie. Myślę, że tak.
Marlena dość szybko rozszyfrowała taktykę Kingi, której chyba jednak do końca nie rozumie sam Robert. Jemu nadal się wydaje, że to on jest myśliwym na tym polowaniu.
Tutaj oczywiście trzeba oddać honor Marlenie, że ona rzeczywiście widzi, w co gra Kinga. To znaczy, to nie trzeba być też geniuszem, żeby wiedzieć, że Kinga jest dobra w te klocki i w karty.
Czy podczas ceremonii przyznają się do tego, co napisały?
Jaka w ogóle tutaj misa, puchar, wazon, cokolwiek to jest.
Hello, hello.
Typujemy, kto może być dzisiaj zagrożony, dwie osoby. Jak chcecie, to możecie teraz w komentarzu też napisać swoje typy.
Nie. Rozpoczynamy
Pierwsza osoba, moim zdaniem, Magda. Ja w ogóle robię tak, żeby udawać, że mam normalnego kciuka, ale mój normalny kciuk, jak robię łapkę, to jest taki.
ceremonię chaosu. Mam nadzieję, Że da wam to.
Jeśli chodzi o drugą osobę, to zastanawiam się w sumie, bo mało jej pokazują i w ogóle tak jakby trochę zniknęła w tłumie, to jest na przykład Asia. I też trzecia osoba, no to jest ta Paulina, która też wam mówiłam, że po prostu jej nie ma. To znaczy jest asystentką innych uczestniczek.
Lecimy z pierwszą kopertą.
Chociaż z drugiej strony to te moje głosy mogą kompletnie się nie pokryć z tymi odpowiedziami, ale to dlatego, że dziewczyny mogą chcieć wyeliminować swoją największą konkurencję, więc na przykład może się tam pojawić Marta. Marta chyba była na poprzednich eliminacjach. No to wtedy będzie Marta, będzie Kinga, będzie Julka, no bo to są takie najmocniejsze typy, a no i oczywiście Linda.
Mamy najsłabszy kontakt.
Jezus, za bzdura. Wiemy dobrze, że chcą wyeliminować Kingę, bo jest największą konkurencją, tak. Przed chwilą to powiedziałam, ale bo ja po prostu myślałam racjonalnie, kto ma najsłabsze szanse, a nie kto ma największe. Uuu. Ona też wie, jak grać. Ona dobrze wie, że Kinga jest największą jej konkurencją. I znowu kazali im usiąść obok siebie. Oni wiedzieli. Marlena wytypuje Magdę. Tak, będzie konspiro.
Linda.
Teraz będzie odwrotność. To na bank będzie od Kingi. W ogóle jak ona dziwnie pisze. Liwda. Snuje intrygi. Uuu. Powiedziała Kinga, powiedziała Kinga, powiedziała Kinga.
No, moje wejście było specyficzne. Fakt, że jestem tutaj z mamą.
No nie wydaje mi się, żeby była uczciwa tutaj, jeżeli chodzi o jakieś kwestie rywalizacji i tak dalej. Wydaje mi się tak, że może być taką osobą po prostu, która lubi kopać dołki pod kimś.
Kinga, ale ty to mówisz.
Marlena.
Marlena od Magdy? Uuu, od Asi. To tego się nie spodziewałam.
Marlena nie dotrzymała kobiecej lojalności.
Jakiej kobiecej... Co? Czy ja o czymś nie wiem?
Marlenko, to chodzi o jedną sytuację, gdy zarzuciłaś Magdzie podczas rozmowy, gdzie tutaj siedziałyśmy w cztery, a że Magda kłamie.
Uuu, Asia. Asia z Rikczem.
Chodzi o tę sytuację. Zarzucenie komuś, że kłamie, jak nie znasz dwóch stron, to mnie troszeczkę zabolało. A kobiety powinny się wspierać i trzymać razem. Niestety chodziło to o Roberta. Mhm. Podejrzewam, że chciałbyś wiedzieć, jak to wyglądało, ta sytuacja.
Spill the tea.
Siedziałyśmy w cztery, Magda, Marlenka, Beatka.
Lech, Czech i Rus.
I była rozmowa odnośnie łez Madzi.
Mhm.
Gdzie podszedłeś do niej, Madzia nam po prostu przekazała, że powiedziałeś, że nie lubisz łez.
Nie teraz, nie teraz reklamy.
I Marlenka się sprzeciwiła, że ty byś czegoś takiego nie powiedział.
Ale przepraszam, powiedz, w jakiej była ta sytuacja.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tak, Madzia była bardzo mocno zawiedziona tym, a więc my też tutaj w czasie rozmowy stwierdziłyśmy, że no Madzia była rozżalona wtedy, ale ty na pewno nie chciałeś sprawić krzywdy, nie chciałeś zrobić przykrości, ale może masz jakieś po prostu z tym związane przejścia i dlatego nie jest to dla ciebie miłe.
Wow, Asia super, super to wyjaśniła. Ja to szanuję. Ogromny plus dla niej. Mam nadzieję, że nie odpadnie.
To miało zabrzmieć w ten sposób, że na ile jestem w stanie, nie wiem, pomóc, cokolwiek zrobić, żeby kobieta nie płakała, a nie na zasadzie takiej nie płacz, nie rycz, bo mi się to nie podoba, bo ja mam taki kaprys.
Oj, widzicie? Musieliśmy czekać na ceremonię chaosu, aby Robert wytłumaczył, o co mu chodziło. Pamiętacie poprzedni odcinek, jak się denerwowaliśmy?
Nie, nie rozumiem.
No bo wiesz co, kurczę, ja też nie rozumiem. Powiedz mi, jakie miałeś intencje?
Zadaj mi konkretne pytanie.
Lubisz cukinię?
Myślę, że nie ma sensu już dalej ciągnąć tego tematu, bo to jest w ogóle bez sensu, tak jak Robert powiedział, to jest po prostu śmieszne.
Powiedziałaś, że Robert jest arogancki i że miał pretensje.
Ja nie wypowiedziałam takich słów.
No jak nie? Powiedziałaś, że płakałaś, że Robert tak się zachował.
Nie, powiedziałam, że był niedelikatny.
Oj, Marlenka na minus. Tam chyba nie było nic o arogancji, tylko że to było niedelikatne, tak jak Magda mówi. No, musiałabym sobie powtórzyć to, co tam gadali, ale tutaj Marlena ładnie przeinacza chyba.
Marlenka.
Teraz będzie od Magdy.
Straciłam do niej zaufanie.
To ode mnie, Marlenko.
Ania.
To moja pierwsza.
Nieuprzejme zachowanie. Czemu takimi wielkimi literami piszesz?
Typuję Anię, ponieważ niemiło odezwała się do Patrycji.
Kiedy? Kiedy to było? Ja nic nie pamiętam, ej, ja chciałabym zobaczyć.
Nie kojarzę, żebym się do kogoś nieuprzejmie zachowywała. Przepraszam. Nie wiem, czym może to być spowodowane, kogo uraziłam.
O, będzie chyba flashback, zaraz się dowiemy. Nie, nie dowiemy się, już dali następną kartę.
Irytuje mnie.
No, ja chcę wiedzieć, o co chodziło.
Ja to napisałam. Strasznie mnie irytujesz. <clears throat>
Ej, ja szanuję Patrycję za szczerość.
Zadałam pytanie odnośnie światła w nocy w namiocie. I pytałam się, czy jest bardzo ciemno, czy jasno. Nie pamiętam dokładnie, jak zabrzmiało moje pytanie, aczkolwiek odpowiedziałaś mi coś na zasadzie...
Byłam przy tym i powiedziałaś, ale to jest głupie pytanie.
Tak, czy proszę o zadawanie mądrych pytań, czy coś takiego.
No nie brzmi to najlepiej, ale z drugiej strony to jest taki banał. Oni naprawdę nie mają się o co oskarżać. Ej, to znaczy, że tam naprawdę jest miło między dziewczynami, skoro największy ich problem to, nie wiem, to jaki jest odcień światła.
Kinga.
Największa rywalka.
Dziękuję.
Podchodzę czysto taktycznie do gry. Próbuję utorować sobie drogę do Roberta.
No to nie jest czysto taktyczne. Jak chcesz dobrze sobie to zaplanować, to nie mówisz o Kindze, że jest czystą rywalką, tylko wyciągasz na nią jakieś brudy. A, jest zero pomyślunku.
Kinga.
No, mówiłam.
No jest i Marta, jest i Marta wkurwiona, która nienawidzi Kingi. No znowu to samo, dziewczyny, wy nie umiecie w to grać.
Na szczęście ostatnia koperta. Sorry, Kinga.
No to samo, największe zagrożenie, największa rywalka.
Kinga, to ja napisałam. Jak wchodzisz, nie jestem w stanie od ciebie oczu oderwać, jesteś jak $1 000 000. No jesteś największą rywalką.
O, to nawet jak one się krytykują, naprawdę to jest miłe. To tak nie powinno być, powinniście się nienawidzić.
Najwięcej nominacji otrzymały Kinga 4 i Ania 3. Ceremonię chaosu czas skomentować.
Madziu, jak się czujesz? Ja dobrze się czuję. Tylko wiesz co, no jestem, że to po prostu, wiesz, no nie dość, że się z Robertem nie możemy dogadać, to jeszcze po prostu jakieś, wiesz, w ogóle chore kwasy, kłamstwa i nieprawda i po prostu, wiesz, a jakby jak już on sobie wyrobił jakieś zdanie na mój temat i jeszcze do tego usłyszał, Dobra, Marlen.
Ale Madzia, lubię cię bardzo.
To zwróciłam uwagę na to, że Kinga tak niby przypadkiem wyrzuciła śmieci obok, położyła szpilki, zaczęła je powoli zakładać, tak żeby, broń Boże, czegoś nie usłyszeć. A tutaj taka Marlena stoi w drzwiach, taka wkurwiona.
Że jest arogancki, że płakałaś przez niego. Nie słyszałaś, jak powiedziałam?
I Kinga już po prostu stoi.
I po prostu broniłam jego jakby honoru, tak uważam.
No ale Marlena, ty od tego nie jesteś. Zawsze warto posłuchać dwóch stron i wtedy wyrobić sobie opinię, a nie robić za czyjegoś adwokata.
Nie użyłam takich słów, bo nie używam takich słów, rozumiesz? Ty je dodałaś. Wypowiedziałaś przy Robercie słowa, które nie padły w naszej rozmowie.
Ale co ty mnie wrabiasz?
To ty mnie wrobiłaś.
Ty mnie wrabiasz.
Nie.
Ja pierdzielę, jak one się kłócą.
Ja wyszłam po prostu na największą manipulantkę, kłamczuchę.
Nie jestem do ciebie źle nastawiona, posłuchaj.
Ja myślę, że chyba powinnam jechać do domu.
A dopiero co mówiłam. Ja się zastanawiam, czy tutaj psycha nie siądzie.
W willi wśród dziewczyn mieszkających z Robertem atmosfera zdecydowanie.
Co to za zdjęcie księżyca? <laughs> Tak wygląda Kreta nocą. Miło, że Kinga tutaj poszła wesprzeć trochę Marlenki.
Jesteś silna baba, ty słuchaj, ty nie masz 10, 15 czy 25 lat tak jak ja.
Jak ją pojechała? Ty nie masz 10, 15 czy 25 lat jak ja. No Marlena ma już chyba 48, to fakt. Dobra, kochani, i na tym kończy się ten odcinek. Mieliśmy dzisiaj ceremonię chaosu, więc było całkiem ciekawie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam oczywiście na kolejny odcinek. Dziękuję oczywiście moim wspierającym za wsparcie kanału. Zapraszam też na moje wszystkie social media. Bez odbioru.